Dzisiaj będę głosił z ostatniej pieśni. Dobra była ostatnia pieśń, prawda? Dobra była, bardzo dobra. Więc będę z niej głosił. Nie, tak naprawdę to zażyczyłem sobie ją, żeby była jakby wstępem do słowa. Radek też powiedział wstęp w tym temacie. Wiecie, tydzień temu wyszedł siewca na rynek, aby siać. Tydzień temu, w niedzielę. Nie pamiętam, której to było godzinie, chyba o 5 czy o 4. Ale wyszedł na rynek siewca, żeby siać. I siał słowo. I wierzę w to, że była taka ziemia, na które padło to słowo, która w cierpliwości wyda owoc. 30-krotny, 60-krotny albo 100-krotny. Wierzę w to, że taka ziemia też się znalazła tam. Wierzę w to. I wierzę w to, że o tą ziemię trzeba się modlić. Wierzę w to, że trzeba dziękować Bogu za tą ziemię, że jest słowo, że jest ziemia, na które słowo padając wydaje owoc. Wiecie, my tego nie widzimy. Chcielibyśmy to widzieć od razu. Ale my tego nie widzimy od razu. Ale to słowo pracuje. To słowo pracuje. Bo słowo ma moc burzyć warownię dla sprawy Bożej. Tak Bóg postanowił. Że słowo, które jest ziarnem, ma moc. Wiecie, ja mam taką roślinę, którą staram się wyplenić i po prostu nie mogę. Takie ona ma pragnienie światła, że nie mogę. Ja nie wiem, jak ona się nazywa teraz. Skrzyp. Ona się nazywa skrzyp. Ona mi wyrasta między murem, a po prostu a kostką. Ona wyrasta tam. Tam, gdzie jest betonu włożone, tak? Podsypane pod kostkę, ubite i ona tam wyrasta, bo ona pragnie światła. Ja wierzę w to, że Bóg pewne rzeczy w rzeczywistości takiej, wiecie, fizycznej zaplanował po to, żeby one nam coś objawiały, żebyśmy mogli się od nich uczyć. Wiecie, chciałbym mówić o Bożej łasce, a tak naprawdę o związku serca z łaską.
I to słowo przyszło do mnie w nocy. I miałem taki sen. Miałem taki sen, w którym modliłem się o człowieka. Przechodziłem obok człowieka, który siedział w ciemności i tam pracował. I pracował i był chory. I cały się trząsł. I miał gorączkę. I coś pisał, coś pracował, coś projektował. Nie wiem, co on tam robił. Ale jak zobaczyłem go, to wiedziałem, że muszę do niego podejść i uwolnić go z tego stanu. Wiecie, i chwyciłem go za serce z przodu i chwyciłem go za serce z tyłu i zacząłem gromić ten stan. I zeszli się ludzie i zaczęli się patrzeć na to. I ja wiedziałem, że ten człowiek wstydzi się tego, że ja się o niego modlę. Że on po prostu, nie wiem, boi się jakąś swoją reputację stracić albo coś w tym rodzaju. On wiedziałem, że on się boi, on się wstydzi. Ludzie patrzyli, jak ja się o niego modlę, a on się trząsł, a ja się o niego modliłem. I powiem wam, że gdy skończyłem się modlić, zacząłem odchodzić od niego. Zacząłem odchodzić, obejrzałem się za siebie, a on już stał na nogach, zdrowy i składał świadectwo Bożej łaski tym ludziom, przed którymi mu było wstyd. On już stał na nogach. Wiecie, czasami ludzie tak się zachowują, boją się nowych rzeczy. Ludzie boją się Boga. Ludzie boją się Boga, bo takie hasło pokutowało w ich życiu od urodzenia. Bój się Boga. Czy ty się Boga nie boisz? Bój się Boga. Nigdy nie poznali Boga łaskawego, miłosiernego, dobrego, który jest hojny w odpuszczaniu grzechów, który nie jest chętny w tym, żeby się prawować z grzesznikiem, ale który jest chętny, żeby udzielać swojej łaski każdemu. I wiecie, chcę powiedzieć coś takiego, że człowiek choruje nie dlatego, że są choroby, ale człowiek choruje dlatego, że ma słabą odporność. Bo odporność człowieka, który ma dobrą dietę, poradziłaby sobie z każdą chorobą. Więc chciałbym mówić o związku łaski z sercem. Słowo Boże mówi, że strzeż swojego serca jak niczego innego, bo z niego tryska źródło życia. Bo tam Bóg włożył życie. Bo tam zamieszkał Chrystus.
Bo tam wstąpił Duch Święty, więc strzeż go, więc strzeż go. Bo pomimo, że tam zamieszkał Chrystus, Duch Święty i wraz z Ojcem, to pomimo tego Bóg szanuje twoją wolę. I On uszanuje, co wybierzesz. Jeśli wpuścisz tam coś złego, to On to uszanuje. On nie będzie miał z tym nic wspólnego. Ale On uszanuje to, że wpuściłeś tam coś złego i zachorowałeś. Że człowiek wpuścił tam coś złego i zachorował. Ale On tam jest. Bóg tam jest. Ojciec, Syn i Duch Święty wraz z swoją łaską, miłosierdziem i mocą Ducha Świętego. On tam jest jako twoja i moja odporność. Jako twoja i moja odporność. On tam jest po to, aby gdy tylko przyjdziesz i zawołasz, z tej odporności mogło przyjść uzdrowienie dla ciebie i dla mnie. Tak czasami mówię dla ciebie, jakby to mnie nie dotyczyło, ale po prostu to taki mam, tak po prostu się przyzwyczaiłem. I wiecie, jak zacząłem szukać fragmentów ze słowem łaska, to otworzyłem sobie ten przekład Stronga, tam, w którym są wymienione wszystkie słowa z Biblii i ponumerowane. I tam po prostu tyle o łasce było słów, że nie sposób było coś po prostu, wiecie, wybrać. Tam każde pozdrowienie, każde zakończenie listu, wiele, wiele, wiecie, rzeczy napisanych w środku listów było: niech łaska będzie z wami. Poruczam was łasce. Łaska Pana niech będzie z wami. Łaska i pokój. Łaska i pokój. I to jest dużo, dużo życzeń dla ludzi, do których pisane były listy. I wiecie, jest łaska jako lek na wzmocnienie serca. Jest łaska. W drugim liście Piotra, 3 rozdział 18 jest napisane: wzmacniajcie, nie, przepraszam. W drugim liście jest napisane: wzrastajcie w łasce i w poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Wiecie, jak się nawróciłem, to dowiedziałem się, że zbawienie jest z łaski za darmo. Że zbawienie jest z łaski za darmo. Więc wiedziałem już, że idę do nieba i że nie muszę na to zasługiwać.
Ale nie wiedziałem, że życie jest z łaski. Nie wiedziałem, że życie jest z łaski. Dowiedziałem się tego później. Ale przez wiele lat jakby żyłem bardziej w przymierzu z prawem niż z łaską. I to, że żyłem w przymierzu z prawem, sprawiało, że musiałem się zmagać. Musiałem się zmagać z sobą samym. Musiałem się zapierać sobie samemu, żeby czegoś nie zrobić. Albo żeby coś zrobić. I wiecie, i mój ojciec nie był zadowolony z tego stanu rzeczy, ale był ktoś, kto był zadowolony. Jest ktoś, kto jest zadowolony, że jest człowiek bardziej zaprzyjaźniony z prawem niż z łaską Bożą, niż z prawem ducha. Wiecie, jest wiele słów, wiele przypowieści w Biblii, wiele historii, a nawet powiedziałbym, że wszystkie historie, wszystko, co dokonał Jezus przez całe swoje życie dla ludzi, bierze swoje źródło z łaski. Ma swoje źródło w łasce. Nikt, kto do Niego przyszedł, nie zasłużył sobie na to, żeby być uzdrowionym. Ale wszyscy, którzy przyszli, odeszli uzdrowieni. Nikt nie zasłużył na to, żeby wziąć uwolnienie, ale każdy, który przyszedł, odszedł uwolniony. Niektórzy przyszli nie w swojej sprawie, ale w sprawie kogoś innego. I też to zrobiło wielkie wrażenie na Bożym sercu. Kto zna jakąś przypowieść, historię z Biblii, która mówi o łasce? Przypowieść o synu marnotrawnym. To łaska, to łaskawe serce Ojca wypatrywało swojego syna, który był daleko. To łaskawe serce Ojca. Historia o grzesznicy przyłapanej na cudzołóstwie. Nikt cię nie potępił? Ja cię nie potępiam. Idź i więcej nie grzesz, bo grzech jest dla ciebie bardzo szkodliwy, więc nie grzesz. Nie chcę, żebyś grzeszył. Wiecie, Bóg nie chce, żebyśmy grzeszyli. Dlatego, że nas kocha, a wie, że grzech nam szkodzi. Po prostu szkodzi nam jak choroba, jak rak. Niszczy nas, niszczy człowieka. Zniszczył całą ludzkość. Doprowadził do upadku całą ludzkość.
Jest taka historia o grzeszniku, który był celnikiem, i o faryzeuszu, którzy razem modlili się w świątyni. I ona nam mówi, czego trzeba, aby wziąć łaskę. Czego trzeba, aby wziąć łaskę. Wiecie, żeby wziąć łaskę, to trzeba być prawdziwym przed Bogiem. To trzeba być prawdziwym i szczerym. I, że tak powiem, nie ściemniać. Nie naciągać. Nie usprawiedliwiaj samego siebie, jeśli chcesz wziąć łaskę. Nie mów, Boże, ja nie mogłem się przygotować dzisiaj, bo nie miałem czasu, bo mam dzieci, bo mam pracę, bo mam żonę, bo mam coś tam. I Boże, przecież to Ty mi wszystko dałeś. Więc jak Ty mi to wszystko dałeś, to Ty się nie możesz dziwić, że ja nie mam czasu. Wiecie, nie róbmy, nie idźmy w tym kierunku. Nigdy, nigdy nie idźmy w tym kierunku. Weź wszystko, jak to się mówi, na klatę, przyjdź do Boga z tym i powiedz, Boże, po prostu nabroiłem. I tyle. Jak dziecko przychodzi do swojego ojca i mówi, tatusiu, po prostu taki mam charakter. Nie wiem, jak to się dzieje, ale taki mam charakter. I tak mi się dzieje zawsze. I chciałbym inaczej, ale nie umiem. Bo Bóg bardziej patrzy na to, czego pragniesz, niż na to, co robisz. On bardziej patrzy na to, jaki pragniesz być, niż na to, jaki jesteś. To, jakie jest twoje pragnienie serca, to jest istotną, istotną rzeczą dla Boga. Więc dlatego Bóg postanowił, że łaska będzie lekarstwem dla nas na wzmocnienie serca. Na wzmocnienie odporności serca człowieka będzie Boża łaska. A Boża łaska to Jego przychylność, to Jego dobroć, tak, zapisałem sobie, to Jego uprzejmość, to Jego życzliwość, to Jego dobrodziejstwo, to Jego przysługa, to jest wszystko z Niego, niezależnie od tego, jaki jesteś i w jakim miejscu jesteś i co ci się w życiu zdarzyło. I co zaliczyłeś, co masz na koncie. Nieważne. Nieważne. Wiecie, komu Bóg okazuje miłosierdzie? Każdemu, kto o nie poprosi. Każdemu, kto o nie poprosi. Każdy, kto poprosi o miłosierdzie, weźmie miłosierdzie. Dlatego, że Bóg jest hojny. Jest hojny w okazywaniu miłosierdzia i łaski. Po prostu to jest Jego natura.
I w liście do Hebrajczyków Słowo Boże mówi nam tak: nie dajcie się uwieść różnymi i obcymi naukami. Nie dajcie się oszukać różnym naukom i obcym naukom. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską, a nie pokarmami. Nie pokarmami, ja myślę, tłumaczę to w taki sposób, że nie jakimiś ludzkimi zabiegami, ludzkimi sposobami. Nie ma po prostu ludzkich sposobów na wzmocnienie serca. Nie ma. Możemy sobie coś ustalić i robić to i robić i to nie zadziała. Bo to nie jest Boży sposób, bo Bożym sposobem jest to, że będziesz przyjmował Jego łaskę. Będziesz przyjmował Jego łaskę. Wzmacniaj serce łaską. Wzmacniaj serce Bożą dobrocią, Jego uprzejmością, Jego życzliwością, przychylnością, dobrodziejstwem. Niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś. Ale pamiętaj, bracie i siostro, bądź prawdziwy przed Nim. Bądź prawdziwy przed Nim. Nie bądź aktorem. Nie tłumacz się. Nie rób wymówek. Nie rób mu wymówek, tak jak Adam mówi, kobieta, którą mi dałeś, dała mi i zjadłem. W sensie, to jest twoja wina, bo jakbyś mi jej nie dał, to ja bym nie zjadł. A ona mówi, diabeł mnie zwiódł i zjadłam. W sensie, to i tak jest twoja wina, bo jakby nie diabeł mnie zwiódł, to ja i tak, to ja bym nie zjadła. Wiecie, i tu nie chodzi o to, tu chodzi o to, żeby przyjść przed do Boga takim, jakim jestem. Przed tron łaski. Nawet Jego tron nazywa się tronem łaski. Po prostu On siedzi na łasce. Jego tron. Dlaczego? Dlatego, żebyśmy mogli zawsze przyjść i zawsze wziąć łaskę. Zawsze, żebyśmy mogli przyjść po łaskę. Tron łaski. Ewangelia łaski. Ewangelia pokoju. Wiecie, nie ma nic, myślę, lepszego niż mówić, opowiadać ludziom o dobrym Bogu, który jest łaskawy, miłosierny i hojny i szuka ciebie, bo chce ci tą łaskę okazać. Szuka ciebie, przyjacielu, sąsiedzie, On ciebie szuka. Mnie już znalazł. On mnie znalazł. Ja go nie szukałem, a On mnie znalazł.
Nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Prawda? Żadnego. Co to znaczy żadnego? To znaczy żadnego. Żadnego. Czasami będziesz myślał, że czegoś nie robisz, albo że powinieneś robić czegoś więcej. I będziesz sam wpadał w wir swoich myśli potępiających ciebie. Ale to jest pułapka. Musisz oprzeć się na słowie. Nie ma żadnego potępienia. Chociażbyś wpadł w błoto grzechu i tam leżał. Chociażbyś tam leżał tydzień, 2 tygodnie albo miesiąc. Chociażbyś tam leżał rok w tym błocie. Musisz stanąć na fundamencie słowa, które mówi o tym, że nie patrzę na ciebie w kontekście tego, co ty robisz, ale patrzę na ciebie w kontekście tego, kim jesteś. A jesteś moim synem. Jesteś moim synem, bo narodziłeś się na nowo z ducha, bo zrodziłem ciebie, bo uwierzyłeś w Ewangelię mojej łaski, więc jesteś synem. Więc jeśli chcesz leżeć w tym błocie, to leż. To jest twój wybór, ale ja nie chcę, żebyś tam leżał. Ale jeśli już tam leżysz i chcesz tam leżeć, to wiedz, że jak już będziesz zmęczony tym leżeniem w grzechu, to zawołaj o łaskę. To powiedz: Boże, już nie mogę w tym błocie. I będziesz wyciągnięty, momentalnie będziesz wyciągnięty. Bo On jest hojny w okazywaniu łaski, bo jest miłosierny i dobry. I siedzi na tronie łaski. Łaska jest Jego tronem. Wiecie, kończąc, bo jest ciepło, a trzecia część uwielbienia też jest ważna. Słuchałem niedawno kazania pewnego człowieka, który się nazywa David Pawson. Jest to bardzo znany człowiek, bardziej może w kręgach baptystycznych, ale on napisał taką książkę Klucz do Biblii. Napisał wiele książek i to jest taki sędziwy już, taki sędziwy brat, który zna Boga. Myślę, że niejedno przeżył. Niejedno każdy z nas przeżył z Bogiem. I wiemy, że bierzemy łaskę za łaską. Bierzemy łaskę po łasce. Cały czas. Nie wiem, co by się ze mną działo, gdyby nie Boża łaska. Co by się z tobą działo dzisiaj, gdyby nie Boża łaska.
Pewnie żyłbym w przymierzu z prawem i bym się męczył swoim chrześcijaństwem. I wcale by mi się nie chciało zwiastować Ewangelii, bo nie znałbym Boga łaski. Więc myślałbym sobie, że wpadłem, wiecie, z deszczu pod rynnę i po co jeszcze kogoś mam w to wciągać? Po co jeszcze, jak ja się męczę prawem, to po co jeszcze ktoś ma po prostu się męczyć prawem? Wcale by mi się nie chciało opowiadać Ewangelii. Ale dlatego, że znam Boga, który jest łaskawy, dobry, miłosierny, hojny w odpuszczaniu, że jest Ojcem Twoim, tatusiem, który czeka na Ciebie, który po prostu cieszy się Twoją obecnością, cieszy się relacją. Dlatego mi się chce o tym mówić. I powiem szczerze, nie ma innej rzeczy, o której tak mi się chce mówić, jak właśnie o tym. I na koniec opowiem wam historię, którą opowiadał ten David Pawson. Wiecie, myślę, że ta historia może zgorszyć niejednego człowieka, który jest w przymierzu z prawem. Może zgorszyć niejednego człowieka. Wiecie, po wojnie złapano 18, ujęto 18 hitlerowców wysokich rangą, którzy byli odpowiedzialni za wymordowanie 18 milionów ludzi, albo 20, nie wiem dokładnie ilu. Nie będę precyzyjny w tej opowieści. Ale byli odpowiedzialni tak naprawdę za wszystkie ofiary wojny. Było ich 18. Zostali ujęci i zostali osądzeni. I zostali skazani na śmierć. I wiecie, i zapytano ich przed wykonaniem wyroku, zapytano ich, jakie mają życzenie. Jakie mają życzenie. Wiecie, jak to... Taka tradycja pewnie, tak? I zaproponowano im, że mogą się spotkać, kto chce z księdzem, to z księdzem, kto z pastorem, to z pastorem, tak? Niemcy raczej byli, wiecie, z luterańskiej linii to bardziej z pastorem.
I wiecie, dwóch tylko nie chciało. Dwóch nie chciało. I oni szukali człowieka, który by chciał się z nimi spotkać. I gdzieś w Ameryce znaleziono takiego człowieka, zaproponowano mu, żeby pojechał do Niemiec i usługiwał tym ludziom przed śmiercią. I ten człowiek, gdy dowiedział się, kim oni są, kategorycznie powiedział nie, nie, nie zgadzam się na to. Ale nie miał w tym pokoju. I Duch Święty zaczął w nim pracować. I Duch Święty powiedział mu, ale ja chcę cię tam posłać. Chcę, żebyś tam pojechał i usługiwał tym ludziom. Bo Duch Święty wiedział, że oni nigdy nie znali Boga łaski. I on tam pojechał i usługiwał tym ludziom. I 16 z tych ludzi oddało swoje życie Jezusowi i przyjęli Bożą łaskę. 16 ludzi odpowiedzialnych za wymordowanie 20 milionów ludzi po wykonaniu wyroku śmierci poszło do nieba. Dlatego, że Bóg jest łaskawy i hojny w odpuszczaniu. Łaskawy i hojny w odpuszczaniu. A tych dwóch, którzy nie chcieli, popełnili samobójstwo w swoich celach w czasie oczekiwania na wyrok. Wiecie, nie jednego człowieka może to zgorszyć. Jak można okazać łaskę takiemu człowiekowi? Jak można? Tyle milionów niewinnych ludzi. Tyle milionów dzieci wymordowanych w obozach, obozy dla dzieci, obozy dla Żydów, obozy dla Polaków. Tak? Obozy śmierci, eksterminacja ludzi. Jak można okazać po prostu łaskę? Ale Bóg jest hojny w odpuszczaniu i okaże łaskę każdemu, kto o nią poprosi. Każdemu. Na tym chciałem skończyć.